Tutaj motocykl, który mnie bardzo zaciekawił. Widać, że jest dostosowany pod jakieś potrzeby klienta, potrzeby błysku i luksusu. Tak szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co to jest za marka. Jeżeli wiesz, to koniecznie skomentuj. Natomiast wygląda on tak. Naprawdę nie mam pojęcia, co to jest. Wszystko w złocie i się błyszczy. A to jest 14 marca 2015 roku. Targi motocyklowe we Wrocławiu. Hala Ludowa. O, mamy tutaj coś. Mamy tutaj jakąś sprawę firmową. I ten sam motocykl z drugiej strony.